Jeżeli masz problemy z poczuciem humoru i dystansem do świata lub cierpisz na nadciśnienie i uwiąd starczy, nie oglądaj tego teledysku. W każdym innym wypadku przed włączeniem klipu zapoznaj się z pojęciem słowa ironia i skontaktuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż teledysk niewłaściwie zrozumiany może zagrażać twojemu życiu i zdrowiu.
Red Cafe, Red Cafe. Pro gracz, pro host, pro dev, kadrowicz, gracz Rangersów. Najwięcej na forum i najwięcej postów na forum i repek też. Prezenter Cafe RSHL, założyciel gali RSHL, był adminem. Strzelił soczystego swojaka, ma rangę zasłużony, mieszka w Sosnowcu, ma 3 osiągnięcia. Red Cafe, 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 Red, Red, ML Mistrz, sezon 4, ML Mistrz, sezon 5, Red Cafe, Red Cafe, Red Cafe, Red Cafe. Super Puchar RSHL, sezon 5. Jest posiadaczem 2 złotych piłek RSHL. Więcej od Alem Red Cafe, czyli czerwona kawa. Lubi rapera tego Max. Jest pierwszy w rankingu graczy. Champion Max wali w Hox. Red Cafe, Red Cafe, Red Cafe, Red Cafe.